To pierwszy taki wyrok w Polsce i prawdopodobnie z dodatkowym bonusem. Sąd apelacyjny w Łodzi wydał korzystny dla klientów wyrok w pozwie grupowym. W jednym momencie ponad 1000 frankowiczów wygrało z mBankiem. Prawomocnie i ich umowy kredytowe są nieważne. Cała sprawa trwała 9 lat. Niestety frankowicze teraz muszą pozwać bank indywidualnie, ponieważ wyrok ma charakter ustalający. Mogą jednak zyskać więcej niż inni. Dlaczego? Dlatego, że oprócz nadwyżki, a także oprócz odsetek ustawowych za zwłokę, może na nich czekać jeszcze jeden bonus. Być może nie będą musieli oddawać bankowi kapitału kredytu. Bank bowiem pozwał ich o zwrot kapitału w 2021 roku, a swój pozew klienci złożyli 5 lat wcześniej. Jeżeli zgodnie z orzecznictwem przyjmiemy, że roszczenie banku przedawnia się 3 lata od momentu zakwestionowania przez klienta zapisów w umowie kredytowej, no to nie ma zmiłuj, bank się trochę spóźnił. Trzymamy więc kciuki za wszystkich walczących w pozwie zbiorowym i oczywiście nie tylko, a wszystkich posiadaczy pseudowalutowych kredytów w euro, frankach czy dolarach zapraszam na rozmowę. Namiary znajdziecie w komentarzu. I pamiętajcie, że kredytów spłaconych też to dotyczy.